Testujemy pięciogwiazdkowy hotel w tureckim Kemer. Nazwę hotelu poznasz na końcu. Hotel znajduje się w centrum miejscowości Beldibi, około 10 km od Kemer. Zacznijmy od all inclusive. Jedzonko podawane jest tutaj od godziny 7 aż do 4 rano, a napoje alkoholowe i bezalkoholowe dostępne są do 23:30. Posiłki są przepyszne, wybór jest ogromny, a przekąski no po prostu palce lizać. W hotelu mamy 3 restauracje i 6 barów. Hotel polecany jest zarówno dla grup znajomych, jak i rodzin z dziećmi. Do dyspozycji mamy aż 7 basenów, basen zewnętrzny, wewnętrzny, wewnętrzny dla dzieci, basen z jacuzzi, aquapark, basen przy plaży i brodzik. Hotel gwarantuje niesamowite widoki, położony jest bowiem w egzotycznym ogrodzie między wysokimi górami a morzem. W hotelu są pokoje standardowe, standardowe z bocznym widokiem na morze oraz dwa typy pokoi rodzinnych, rodzinny z łóżkiem piętrowym i rodzinny dwupomieszczeniowy. W pokojach mamy lodówkę, zestaw do parzenia kawy i herbaty, działa również Wi-Fi. Bezpośrednio przy hotelu znajduje się piaszczysto-żwirowa plaża z pomostem i bezpłatnym serwisem plażowym. No i jak Ci się podoba hotel Dosinia?